Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy skupiać się, proszę Państwa, nad ułożeniem naszego kręgosłupa w momencie, kiedy nasz kręgosłup jest stabilny. Czyli będziemy używać pomocy naukowych w postaci drążka, kijka, który będzie wyznaczał nam jakość ustawienia kręgosłupa w pozycji neutralnej, idealnej, wyprostowanej, zwanej potocznie, jak i również będziemy zajmować się tym kształtem kręgosłupa w czasie pozycji pionowej, w czasie skłonu, w czasie przysiadów, jak i również, moi drodzy, w czasie deski i klęku podpartego. W związku z tym dzisiaj weźmiemy na tapetę rysunek kręgosłupa przy różnych popularnych ćwiczeniach, które towarzyszą nam w czasie różnych treningów, bez względu na to, czy zajmujemy się jogą, pilatesem, tańcem, fitnessem, siłownią. Zawsze potrzebny jest ruch typu plank, podpór, ruch typu przysiad, skłon i w każdych tych dziedzinach ruchowych potrzebujemy wiedzieć, co to znaczy mieć stabilny kręgosłup, nie tylko w samych pozycjach, ale także w drodze pomiędzy jedną a drugą pozycją, ponieważ jeżeli robimy przysiady, raz jesteśmy w pionie, raz jesteśmy w przysiadzie, w międzyczasie jest cała droga, która nas prowadzi z jednej pozycji do drugiej. W związku z tym jest wiele okoliczności, w czasie których musimy zadbać o nasz kręgosłup. W tym celu będą nam potrzebne pomoce naukowe dzisiaj, moi drodzy. <clears throat> I teraz będzie nam potrzebny drążek. Można zdemontować kij od miotły albo od mopa. Będzie nam potrzebna pętla gumowa. <clears throat> Świetnie. I będzie nam potrzebna, o ile nie posłuży nam w tym celu top do ćwiczeń, ponieważ zakładam, że nie wszystkie osoby, które ćwiczą, korzystają z topów sportowych. Zakładam też, że nie wszystkie osoby, które ćwiczą z nami, są dziewczętami i myślę, że czasem będą ćwiczyć też z nami panowie. A w związku z tym panowie mogą mieć taki zwyczaj, że nie noszą topów sportowych ani bielizny w postaci biustonosza. W związku z zaistniałą sytuacją będzie potrzebna pomoc naukowa, która utrzyma nam kijek wzdłuż kręgosłupa ustawiony. Ja oczywiście potem w czasie ćwiczeń będę opowiadać o tym, jak ten kijek ustawić, ale panowie, jeżeli ćwiczycie razem z nami, potrzebujecie takiej gumy, można nabyć w pasmanterii. I proszę Państwa, O, taką gumę mocną. Możecie mieć dwie takie gumy. Możecie sobie założyć pod klatką piersiową, na klatce piersiowej. I proszę Państwa, druga taka guma może być gdzieś w odcinku kolców kości biodrowych. Też obydwie te gumy mogą być w okolicy przepony. To jest kwestia już taka umowna. Myślę, że nawet ta przepona nie byłaby takim rozwiązaniem złym, czyli prawie szczyt klatki piersiowej i dolne żebra. I teraz, proszę Państwa, oczywiście panie, które nie lubią topów sportowych, również mogą skorzystać z takiej opcji. No ale oczywiście też możecie, drogie panie, skorzystać z obwodu biustonosza. I cóż się dzieje? Wkładamy sobie kijek dokładnie pod te gumki, które sobie tu zainstalowaliśmy. I dzięki temu, proszę Państwa, że włożymy sobie to w te gumki, ok? Zobaczcie, co się będzie działo. Gumka przytrzyma nam kijek. Kijek należy tak ustawić, żeby znalazł się tutaj przy tyle potylicy. Broda wtedy będzie szła w tył. Ustawić kręgosłup tak, żeby tu pojawiła się szczelina, ponieważ będziemy mieć naturalnie ustawioną lordozę. I proszę Państwa, tu pomiędzy łopatkami kijek powinien ściśle przylegać do kręgosłupa, ponieważ tu mamy kifozę, czyli wgłębienie wklęsłe w kręgosłupie. No i dzięki temu, mając taki kijek, proszę Państwa, możemy wyznaczać sobie rysunek kręgosłupa. Ja tu już przy okazji, stojąc boczkiem do Was, <clears throat> prezentuję Wam prawidłową postawę, czyli stopy mam ustawione równolegle, palce u stóp idą drugi i trzeci w przód, pięty w tył, kolana uginają się swobodnie, prowadzę je równolegle nad stopami. Ugięcie kolana odbywa się, moi drodzy, zgodnie z kierunkiem palców u stóp. Kość ogonowa musi być na tyle podwinięta, dół brzucha na tyle zaciśnięty, żeby miednica była ustawiona równolegle do podłogi. Ona oczywiście ma taką naturalną skłonność bycia minimalnie przodopochyloną, czyli kolce kości biodrowej są troszeczkę niżej niż, proszę Państwa, tylna krawędź miednicy. Natomiast kiedy mówimy o dnie miednicy, to dno miednicy jak gdyby jest równoległe do podłogi, czyli trzeba na tyle zebrać guzy kulszowe, zaciskając pośladek, dno miednicy, napinając dół brzucha, żeby ta miednica ustawiła się odpowiednio, ale tutaj, żeby jednak zachować, moi drodzy, pomimo wydłużenia odcinka lędźwiowego, naturalny przebieg lordozy, ona musi być delikatnie pokazana. I tu przy okazji bardzo ciekawa informacja, osoby, które są przodopochylone, czyli mają na co dzień skłonność do otwierania brzucha i skracania dolnego odcinka lędźwiowego i robią to świadomie albo pozaświadomie, mają już tego typu przykurcze. W niektórych ćwiczeniach będę prosiła o to, żeby przytulili całkowicie swoją lordozę do kijka, ponieważ osoby przodopochylone muszą spędzać jakiś czas w swoim życiu w pozycji tyłopochylenia miednicy, ponieważ będzie to dla nich pozycja korekcyjna dla ich skłonności, dla ich wady sylwetki. Ok? Dobrze, więc tak, proszę Państwa, będziemy sobie pracować z kijkiem. Kto chce, korzysta z takich gum, które można sobie zrobić. Metr takiej gumy w pasmanterii to myślę, że to jest około 60 groszy, więc myślę, że nawet w dobie kryzysu, który nam towarzyszy na całym świecie, nie tylko w Polsce, to jest wydatek, na który możecie sobie pozwolić. Proszę Państwa, ja na razie pozbywam się gum, moi drodzy, będę korzystać ze swojego topu, więc gumy idą w odstawkę. Odkładam też na razie kijek. Świetnie, bardzo dobrze. A żebyśmy mogli zastosować nasze pomoce naukowe w odpowiedni sposób.